Cześć, witajcie. Muszę Wam się przyznać, że będąc na działce budowlanej zawsze odczuwam głód, głód rosołku. Być może dlatego, że są u mnie kaczki, są też kury, ale przede wszystkim dlatego, że występuje u mnie taki oto okaz. Piękne, aromatyczne zioło. Lubczyk. Nie mam pojęcia, jak ono tu się uchowało, ponieważ już milion razy przejechała po nim koparka i z tego powodu mam zamiar dziś ten lubczyk przenieść na moją działkę rekreacyjną. System korzeniowy lubczyku jest dosyć rozgałęziony i tworzy taką dużą bryłę korzeniową, dlatego próbuję sobie obkopać ten lubczyk tak dookoła i mam nadzieję, że cała ta bryła korzeniowa nie ulegnie uszkodzeniu. Trzymajcie kciuki, aby wszystko się udało. Lubczyk już wykopany. Pokażę z bliska. Spójrzcie, jaki zestaw na rosołek mi się tutaj przechadza. Kurka i lubczyk, czyli wszystko, co potrzeba do rosołu. A tutaj system korzeniowy tej pięknej, aromatycznej rośliny. Zobaczcie, jak wygląda. Lubczyk przygotowany już do transportu, ale przy okazji zauważyłem jeszcze inną bardzo aromatyczną roślinę. Prawdopodobnie jest to mięta, chociaż nie jestem pewien. Później przewertuję mój atlas ziół. Obie rośliny już są na mojej działce i powędrują na tą oto wcześniej przygotowaną grządkę, taką nasłonecznioną przy szklarni. Tu będzie miejsce dla lubczyku, a tutaj posadzę miętę wśród innych roślin. No to do roboty. Wykopię sobie dosyć głęboki dołek, aby cały system korzeniowy tego lubczyku swobodnie się tutaj zmieścił. Ziemia na tej grządce jest dosyć żyzna, ponieważ regularnie wzmacniam ją kompostem, ale przy okazji również pokombinuję tutaj z czymś innym.
Zobaczcie, przygotowałem sobie taką korę, aby nadać tej glebie troszkę odczynu próchniczego, ponieważ lubczyk lubi właśnie taki odczyn. Żyzna ziemia, próchnicza ziemia, przepuszczalna ziemia i wtedy lubczyk będzie się czuł bardzo dobrze. Oprócz tego, zobaczcie, znalazłem jeszcze taką kłodę spróchniałą i tą próchnicę umieszczę właśnie w tym dołku. Mam nadzieję, że w tak przygotowanym dołku lubczyk będzie czuł się komfortowo. W późniejszym terminie skombinuję jeszcze troszkę obornika, aby system korzeniowy miał się dobrze. Ok, no to zobaczcie, jak fajnie się to wszystko rozdrabnia. Próchnica jest wspaniała. No to co? Zobaczcie. Dołek przygotowany jest w taki sposób. Chyba ok. No to sadzimy roślinę. Do dołka wejdzie idealnie. Zastanawiam się tylko, czy nie obciąć tych aromatycznych łodyg. One są naprawdę bardzo pachnące, ale jeszcze zostawię. Zapomniałem ten dołek zalać wodą przed umieszczeniem rośliny. Muszę podlać bardzo obficie. Myślę, że jest w porządku. No to teraz czas na drugie zioło, które przywiozłem z mojej działki budowlanej. Posadzę go w identyczny sposób, tak jak zrobiłem to w przypadku lubczyka. A wy w komentarzach zasugerujcie mi, co to może być za roślina. Próchnicy u mnie dostatek, zatem mogę sobie jeszcze spokojnie tutaj skruszyć do dołka, a gdyby było mało, no to mam jeszcze nadmiar gdzieś indziej. No to sadzę sobie tutaj właśnie to aromatyczne ziółko. Zobaczymy, jak się przyjmie. No to jeszcze spora dawka wody. Dzisiaj wieczorem ma mocno padać, więc wszystkie roślinki będą w siódmym niebie.
A na koniec praca narzędziem, które ostatnio bardzo polubiłem. Ja to narzędzie nazywam ręczną glebogryzarką. Naprawdę bardzo fajnie wchodzi ona w glebę. No i jak widać, wszystko fajnie się spulchnia. Można się dostać tutaj między małe, gęsto umieszczone roślinki. No i wszystko fajnie się spulchnia. Idealne narzędzie na takie nieduże rabatki. Ziemia jest dosyć wyschnięta, zresztą widać, jak tworzy się taka mgiełka kurzu, no ale tak jak wcześniej wspomniałem, ma dzisiaj padać, więc wszystko się ładnie nawodni. Mam tylko nadzieję, że starczy mi czasu, aby regularnie plewić tutaj tą grządkę, ponieważ ma ona tendencję do zarastania chwastami. No i te wszystkie wartościowe zioła, które tutaj rosną, a rośnie tutaj czarna porzeczka, rośnie tutaj również malino truskawka, no i taki jeden odosobniony czosnek ozdobny. No i od dnia dzisiejszego lubczyk i mięta. Być może coś tutaj się jeszcze zmieści, tutaj na tym obszarze, kawałku na przodzie, który widzicie. Może jakaś roślina, której nie lubią ślimaki, by się tutaj przydała. No bo bywa i tak, że ślimaki często odbierają mi chęć do uprawiania tutaj czegokolwiek. Jakie jest wasze doświadczenie? Czy ślimaki lubią lubczyk? Mam nadzieję, że nie. Zresztą to się wszystko okaże. No to jeszcze raz rzut oka na wszystkie nowe roślinki, które w tej chwili troszkę oklapły, ale myślę, że jak intensywnie popada, to wszystkie się podniosą. Tutaj na pierwszym planie malino truskawka, tutaj porzeczka, a tutaj lubczyk. Trzymajcie się. Cześć!